Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Grupa Łużycka powstało w dwa tysiące ósmym roku, zrzeszając przedstawicieli sektora publicznego, gospodarczego oraz społecznego. Obszar L G D położony jest w południowej części województwa lubuskiego. Swym działaniem obejmuje siedem gmin powiatu żarskiego oraz dwie gminy powiatu krośnieńskiego, w tym gminy wiejskie Brody, Gubin, Lipinki Łużyckie, Trzebiel, Tuplice, gminy miejsko-wiejskie Jasień, Lubsko oraz gminy miejskie Gubin, Łęknica.
Stowarzyszenie działa przede wszystkim na rzecz lokalnej społeczności, na rzecz aktywizacji tej y, społeczności. Jednocześnie y, w ramach y, strategii pozyskujemy środki. Następnie y, nasi beneficjenci, nasi członko-, nie tylko członkowie, nasi mieszkańcy z obszaru y, aplikują te środki i powstają bardzo fajne inicjatywy.
W ramach infrastruktury rekreacyjnej i turystycznej powstało dwadzieścia osiem obiektów. Jednym z nich jest miejsce odpoczynku dla turystów w gminie Jasień. Jest to miejsce wyjątkowe za sprawą głazu upamiętniającego fakt przebiegu południka piętnastego stopnia długości geograficznej wschodniej. Wyznacza on czas środkowoeuropejski.
Powstał jeden skate, skate park, powstały place zabaw, siłownie zewnętrzne. Obecnie też odrestaurowany jest zabytek w, w, w sąsiedniej gminie, czyli w gminie Brody. Jest to brama zasiecka. Powstały dwadzieścia dwie nowe firmy, młode, jednoosobowe.
Jedną z beneficjentek środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich jest pani Ewa Mulica, która prowadzi rehabilitację funkcjonalną.
Jestem magistrem fizjoterapii. Generalnie zajmuję się rehabilitacją funkcjonalną, czyli ukierunkowaną na to, aby pacjent powrócił do funkcji, do której zamierza, tak? Czyli jeżeli ktoś ma problem z bólem pleców, nie wytrzymuje w pracy biurowej osiem godzin, staram się doprowadzić do tego, że jego plecy, układ mięśniowo-szkieletowy będzie w stanie wytrzymywać takie statyczne obciążenia. Każdy pacjent sam określa sobie cel. Jest tą osobą decyzyjną, na czym mu zależy, co on chce w życiu osiągnąć, tak? Czy na przykład osoba jeżdżąca na wózku, czy po wypadku, czy z powodu choroby przewlekłej chce się poruszać samodzielnie. Jest to możliwe, możemy się tego nauczyć, możemy to wyćwiczyć. Chodzi o to, żeby człowiek wrócił do życia zawodowego, społecznego, żeby nie, nie musiał być zamknięty w domu, a czynnie korzystać, że tak powiem, z pełni życia. Sama podjęłam poszukiwania w celu uzyskania środków na otworzenie gabinetu.
Skąd trafiłam do Urzędu Pracy, tam przekierowano mnie do Urzędu Marszałkowskiego, a stamtąd do Grupy Łużyckiej, gdzie rozpoczęliśmy pracę nad projektem. Głównym urządzeniem był zakup neuroformy. Jest to urządzenie do ćwiczeń ruchowo-poznawczych, dedykowane szczególnie dla osób z chorobami neurologicznymi, ale również ortopedycznymi, dla osób z zaburzeniami równowagi. Możemy wykonywać ćwiczenia w tak zwanym podwójnym paradygmacie, czyli na przykład jest to ćwiczenie, które angażuje umysł, jest zadanie do rozwiązania i jednocześnie ruch. Z tym często jest problem, czyli wykonywanie dwóch zadań jednocześnie.
Dlaczego warto skorzystać ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich?
Można spełnić swoje marzenia i pracować tak, jak się lubi.
Tego dnia odwiedziliśmy również panią Krzysztofę Kowerczuk, która także skorzystała z dofinansowania i dzięki Programowi Rozwoju Obszarów Wiejskich może realizować swoją pasję, jaką jest fotografia.
Zajmuję się fotografią ślubną i okolicznościową już od dłuższego czasu. Tak naprawdę zaczęło się to od mojej mamy, już od dzieciństwa sztuka towarzyszyła mi w życiu. Moja mama maluje obrazy i rysuje. Odziedziczyłam to od mamy, tylko że w taki sposób, że nie maluję na co dzień tak jak mama, tylko zamiast pędzla mam w ręku aparat fotograficzny. Uwielbiam podróże i dlatego podczas podróżowania fotografowałam krajobrazy i tak to się zaczęło. Moja pierwsza para odbyła się w dwa tysiące dwunastym roku.
Jak dowiedziała się Pani o możliwości skorzystania z takiego dofinansowania?
Dowiedziałam się na początku od pracownika Urzędu Marszałkowskiego, a później śledziłam informacje z strony internetowej Grupy Łużyckiej.
Co udało się zakupić dzięki uzyskanym środkom?
Na pewno pomogło mi rozwinąć się technologicznie, ponieważ sprzęt fotograficzny jest dosyć kosztowny. Dzięki temu korzystam teraz z profesjonalnych sprzętów fotograficznych i jasnych obiektywów.
Kolejną z beneficjentek Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich jest pani Monika, która miała pewne marzenie.
Zaczęło to się jedenaście lat temu, kiedy na świat przyszedł mój pierwszy syn i postanowiłam jemu upiec pierwszego torta, bo siedziałam w domu, nie miałam co robić, to mówię, zrobię dla niego ładny torcik. No i wtedy od tamtego czasu zaczęło się, y, robiłam dla rodziny, dla znajomych i tak zaczęłam się wkręcać. Y, coraz bardziej mnie to nakręcało i wtedy moja przygoda z tym się zaczęła. Coraz bardziej myślałam, żeby otworzyć właśnie swoją wymarzoną cukiernię i robić dla e, wszystkich piękne torty.
Pani Monika opowiedziała nam, co dzięki środkom z programu udało się kupić oraz o tym, co powstaje w jej pracowni.
Dzięki temu pomogło mi właśnie wykończyć budynek i kupić potrzebny mi sprzęt do, do wyrabiania tych rzeczy. Były to chłodnie, lodówka, witrynka, ta właśnie zapełniona, e, mikser, e, piec, stoły robocze, wałkownica. Ogólnie robię e, z wypieków, to są deserki, e, bezy, e, różne ciasta, ciasteczka, e, torty na różne okazje.
Na pytanie, czy pani Monika poleca korzystanie ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, odpowiedź może być tylko jedna.
Polecam, ponieważ można dzięki temu spełnić swoje marzenia.